Cześć. Ostatnio dostałem paczkę, o której był filmik. Przyszły mi dwie odmiany batatów, które teraz widzicie, różowe i fioletowy. Ten jest biały, ma środek, a ten fioletowy będzie w całości. Ale to nie o tym film jest, o tych batatach, bo w tej paczce jeszcze przyszło mi jedno warzywko prosto z Afryki, można powiedzieć, z Azji oraz Ameryki Południowej, bo to warzywo jest właśnie tam uprawiane. Ono jest takie, zobaczcie. Gigantycznie długie. To jest korzeń. Z tego warzywka robi się między innymi mąkę, ale nie tylko. Można gotować, piec, tak jak bataty. To jest afrykańskie, najczęściej w Afryce spotykane warzywko, nazywa się maniok. Kiedyś był taki program Pieprz i wanilia i tam właśnie gospodarze prowadzący Tony Halik i Elżbieta Dzikowska jeździli do różnych krajów Ameryki Południowej, w Afryce też byli i tam właśnie zajmowali się różnymi roślinkami i innymi zagadnieniami dotyczących kultur, plemion. I właśnie maniok to był jeden z podstawowych, można powiedzieć, jak u nas jest chleb, pszenica, tak u nich właśnie z manioku robili mąkę, a z mąki placki. Ale nie takie placki jak u nas drożdżowe, czy jakieś z ciastem, kruchem, tylko po prostu coś na wzór podpłomyków. Takie afrykańskie placki właśnie z tego manioku. Tu jest jeszcze druga bulwa, dwie sztuki dostałem. One po prostu musi być głęboko posadzone, bo strasznie się rozrastają i no później trzeba będzie je kopać dosyć, dosyć głęboko. Także maniok jeszcze u mnie, <laughs> manioku jeszcze nie było u mnie, także to jest nowość wśród, można powiedzieć, ziemniaków, bulw. Pokażę wam jeszcze w internecie, jak wygląda w rzeczywistości. Tak właśnie wygląda maniok. Takie bulwy mogą mieć do nawet kilku kilogramów, nawet do 10 kilogramów, albo i więcej. No ale to bardziej w tamtych krajach, z których pochodzi, kontynentów dokładnie, bo afrykańskiego, azjatyckiego i Ameryki Południowej, jak wcześniej powiedziałem. Także piękne, piękne roślinki i przy okazji można z nich skorzystać kulinarnie.
Zarówno maniok, jak i nasz polski ziemniak są w wersji surowej, są trujące. Czyli po prostu trzeba ugotować tak jak nasz ziemniak, aczkolwiek nie nasz ziemniak, bo ten tradycyjny polski, że tak powiem w cudzysłowie ziemniak pochodzi z Ameryki Południowej. Wcześniej trafił do Włoch, a z Włoch, tak jak i kapusta, pomidory za czasów królowej Bony trafiły gdzie? Do Polski. Więc to nie jest typowo polski ziemniak, ten, który dzisiaj codziennie spożywamy. Także maniok, jak i ziemniak zwykły w wersji surowej jest trujący. Trzeba po prostu go ugotować, upiec lub zetrzeć na mąkę. W tej formie będzie do spożycia. Z ciekawostek piszą tu na przykład, że z mleczka pozyskiwanego z kłączy można na przykład, o co tu piszą, służy do produkcji kauczuku. Właśnie to mleczko pozyskiwane z kłączy. No tego nie wiedziałem. Maniok wsadzamy do dużych, naprawdę dużych donic, albo najlepiej do gruntu. Tylko przy czym no, trzeba mieć dużo miejsca dla takich roślinek, bo one potrzebują no, sporo miejsca po prostu. Same bulwy mają około 30 cm, 20 cm, 30. Także sobie rozumiecie, że muszą być duże donice, naprawdę duże. Jeśli ktoś ma jakieś pytania dotyczące manioku, chętnie udzielę jakichś wskazówek, informacji. O, ta jedna bulwa to ma około 30 cm. No ta jest trochę krótsza, około 20. Posadzę je w całości, pionowo, w ten sposób i pójdę do gruntu. Ale to w drugiej połowie maja, bo zbytnio przymrozków nie lubią. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się. Tematem dzisiejszego odcinka był maniok. Prosto z Afryki, z Azji i Ameryki Południowej. Cześć!